Dzisiaj kolejny dzień rozbiórki. Tak to wygląda. Okazuje się, że wszystkie legary są do wymiany. Tutaj to cała, nie wiem jak to się nazywa, podwalina. Ta, ta tabelka, na której wspierają się legary. To też będzie wszystko wymienione. No jest słabo, naprawdę słabo to wygląda. Tam jakieś fragmenty tych, tych belek są, są zdrowe, ale no wszystko, wszystko musi być nowe, żeby to było pewne, dobrze zaimpregnowane. Także jutro dalsza część rozbiórki. O kurde, to, <laughs> no, tu jest widać dokładnie jak, jak się posypała ta część, właśnie tu, gdzie najbardziej nam się zapadła ta podłoga. Eee, no tutaj ta podwalina była gruba dosyć, także to było stabilne, a tutaj był jakiś taki fragment dostawiony, a drewno tak jakby nie impregnowane, także to szybko zostało zjedzone. No masakra, masakra, powiem wam szczerze. No i kurde, jak to wygląda, co tutaj jest? Powiem wam, że cała ta część, gdzie jest taras, tutaj i tutaj, tutaj się kończy, no to jest takie kurde wilgotne, tak jakby ten fundament tam miał złą wentylację przez to, że ten taras tam jest, ciężko mi stwierdzić. No ale tu wszystko, tu wszędzie jest wilgoć. No, trzeba będzie pewnie ponawiercać jakieś otwory, żeby zrobić wentylację lepszą tutaj, przynajmniej z tego, e, od tej od strony południowej. No bo mówię, wygląda to naprawdę kiepsko. Także no koszty, koszty się zwiększą na pewno. Właśnie mają dzisiaj wyliczyć cenę tego materiału, także na pewno parę tysięcy tutaj więcej pójdzie na materiał. No będę pokazywał wam teraz kolejny etap prac, jak to udało się uratować, jak to będzie wyglądało w poszczególnych etapach. O, tutaj jest wyjście wody, o, nigdy go nie widziałem. Dobra. No jest grubo.
Miałem przez chwilę nadzieję, że to będzie tylko tam miejscowe podreperowanie i wyrównanie podłogi, a tu się okazuje, że niestety, ale całość, całość trzeba zrobić na nowo. No, no, otwory podobno w fundamencie mam za małe. Poza tym częściowo one były też niedrożne, także, także tutaj była zła wentylacja na pewno i to się przyczyniło do tego, że, że tak to szybko zostało zjedzone. No domek był budowany w dwa tysiące pierwszy rok. Także to mamy ile? dwadzieścia cztery lata. No tutaj też kurde nie za dobrze to wygląda. Ja pierdzielę. No, ten fragment taki, nie wiem, czy to się da wymienić, wyciąć, ale dobra, zobaczymy. To jeszcze stara tapeta. Dobra, na dzisiaj to tyle. Eee, także widzimy się w następnym filmie eee, i do zobaczenia. Cześć.